Ja wiem, co mama powie.
Co mama powie? Ja też przypuszczam, ale...
No ja dla odmiany.
Gorset odpadał mamy.
Ja dla odmiany, to znaczy się, nie no, trochę mnie drażnią te widoczne fiszbiny. No i strasznie długi tren. Nie wiem, czy o to chodziło.
To jest taki magiczny moment, kiedy dziadkowie są z nami. I super, jeżeli w ogóle są, bo są sytuacje... Boże, przepraszam. <laughs> Ale ja się wzruszam bardzo łatwo.
Witajcie w najnowszym odcinku Salonu Marzeń. Dziś moją bohaterką jest Wiktoria, która działa w branży ślubnej. Jest fotografką, co to oznacza, że widziała milion panien młodych gotowych na ten najważniejszy dzień. No i teraz szuka na swój ślub tej wyjątkowej, niesamowitej, niepowtarzalnej kreacji. No i w tym jest problem, bo widziała już niemal wszystko. Cierpimy na tak zwaną klęskę urodzaju. W związku z tym postanowiła odwiedzić mój salon. I teraz ja muszę coś wymyśleć. To będzie prawdziwe wyzwanie. Zobaczmy, z kim Wiktoria do mnie przyjechała. Dzień dobry!
Dzień dobry, cześć.
Cześć! Kogo mamy ze sobą?
Kasia. Kasia, <laughs> moja przyjaciółka.
O, zaczęłam od Kasi.
Nie szkodzi.
Cześć, przyjaciółko, cześć.
I mama.
I mama, dzień dobry, ślę pokłony.
Edyta.
No i czego ty szukasz? Powiedz mi, czego ty pragniesz?
Nie wiem.
Czegoś, czego nie ma.
Tak jest, tak jest. Czegoś, co po prostu, w czym się zakocham od pierwszego wejrzenia.
Czy ty masz w głowie jakikolwiek plan na tę suknię? Chociażby pierwszy krok, czyli kształt.
Myślę, że księżniczka.
Oczywiście wiesz, że u mnie jak chcesz księżniczkę, to będziesz mierzyła rybę, nie?
Wiem.
<laughs> Dobrze. Jak mama by widziała tę suknię? Bo mama nie widziała miliona sukienek, więc mama ma świeżą głowę. Wizja córeczki.
No, elegancka księżniczka, dokładnie. Coś z pazurem, coś błyszczącego.
Aha. Dobra.
No i chyba tyle.
Ale coś takiego na przykład dzikiego, że jakieś falbany, ciekawe cięcia, nowoczesne.
Nie, falbane nie.
Nie.
Jakieś cięcia, długi rozpierdak.
Kokardy?
No, może.
Może. To co, zróbmy tak, że Was zostawimy tutaj, dziewczyny, rozgoście się, możecie sobie pochodzić, posiedzieć, zrelaksować, pomyśleć, pogadać, co chcecie. A my idziemy szukać, grzebać, kopać, mierzyć. Chodź, każdy ma swoje zadanie. Dziewczyny, suknie już mamy wybrane, za chwilę zobaczymy Wiktorię w pierwszej, potem drugiej, trzeciej i to się będzie działo, ale jeszcze chciałabym ustalić, no dobra, skąd mamę zna Wiktoria, wiemy.
No raczej.
<laughs> Poznały się już w łonie. <laughs> Ale skąd Ciebie zna, Kasiu? To jest historia.
W zasadzie poznałyśmy się poprzez Karola, narzeczonego Wiktorii.
Mhm.
Z Karolem studiowałam i Karol któregoś dnia zadzwonił do mnie i mówi, że kogoś musi mi przedstawić.
Mhm. Mhm.
No ja się domyśliłam, że to chodzi o kobietę <laughs> i tak przyjechał do mnie z Wiktorią.
Mhm. Mhm.
No i od razu się polubiłyśmy, złapałyśmy wspólne flow i tak oto tutaj jestem.
A ty nigdy nie chciałaś być z tym Karolem?
Nie, nie, to zawsze...
Poczekaj, przystojny, trener piłki, razem studiowaliście, kumplujecie się, to jest bardzo dobry base.
Oczywiście. Oczywiście, ale zawsze mieliśmy takie relacje. Dla mnie Karol trochę jak taki brat, coś takiego.
Mhm. No ale ty dla przyszłej dziewczyny to nie lada niespodzianka.
Wchodzi na spotkanie, tutaj siedzi piękna blondyna, wielkie oczy, piękne usta i jak to wygląda, żeby się z Tobą tak zakumplować?
Nie, no dogadałyśmy się od razu i bez żadnych takich konfliktów ani nie, nie, nie. Naprawdę od razu dobrze, tak.
Było od razu dobrze?
I tak, już 5 lat się znamy, przyjaźnimy, więc...
Pełen flow. To czyją teraz jesteś przyjaciółką? Karola czy Wiki?
I Wiktorii i Karola.
<laughs> Dyplomatka. No dobrze, moje drogie, to co, jesteście gotowe na pierwszą suknię?
<laughs> Oczywiście.
No tak.
No i mamy pierwszą suknię zgodnie z założeniem, czyli duża księżniczka i dużo się świeci. No i do tego mamy najmodniejsze właściwie w tym sezonie dekoracje, czyli perełki. No jak perełko?
To jest suknia, którą sobie wyobrażałam w głowie. <laughs> Świeci się, są perły. Ja perły też bardzo lubię. Sama w domu mam welon z perłami i rękawiczki do zdjęć.
Nie.
<laughs>
Przypadek? Nie sądzę.
Nie ma takiej opcji. <laughs> Także bardzo mi się podoba. I wydaje mi się, że całkiem dobrze w niej wyglądam. <laughs>
Całkiem dobrze w niej wyglądasz. No dobra, Kasia.
Przepiękna, bardzo ciekawe szycie, bardzo jest ciekawa ta góra, taka nowoczesna, perły, no, bling bling. Ja myślę, że to jest, Wiktoria, naprawdę twój styl.
Ja wiem, co mama powie.
Co mama powie? Ja też przypuszczam, ale...
No ja dla odmiany.
Gorset odpadał mamy.
Ja dla odmiany, to znaczy się nie, no trochę mnie drażnią te widoczne fiszbiny.
Gorset
No i strasznie długi tren. Nie wiem, czy o to chodziło.
Do zdjęć tak. <laughs>
Do zdjęć o to chodziło.
Tak, sama nie chciałam trenu, aczkolwiek wiem, że na zdjęciach bardzo dobrze wygląda, więc nie mówię kategoryczne nie. Dla mnie tren, jeżeli jest wygodny, to dam radę.
Tren faktycznie to jest no, taka wyjątkowa część sukni. Właściwie w której innej mieć tren jak nie w ślubnej. Tren, tak jak mówisz, super wygląda do zdjęć, super wygląda w kościele, to pierwsze entrée jest takie wyjątkowe, spektakularne, ale potem ten tren można podpiąć i zupełnie wygodnie się poruszać, bo nie wiem, dlaczego ten tren panią gdzieś tak zastanawia. Pod kątem takiej wygody, czy
Myślę, że bardziej praktycznym takim kątem.
podepniemy tam
No.
Ja jestem bardzo praktyczna i tak, i muszę mieć praktyczne rozwiązania, ale zdaję sobie sprawę, że na zdjęciach super mieć po prostu tren na zdjęciach ślubnych.
po mamusi. Mhm. Te fiszbiny, o których tutaj Pani wspomniała, to jest też taki trend teraz w sukniach ślubnych. Gorsety są robione w taki sposób bieliźniany i właśnie one mają Takie lekkie przeźroczystości na ciele i widoczne właśnie takie podkreślone fiszbiny. Bardzo to jest teraz właśnie takie popularne, modne. Oczywiście ma zwolenników, ma przeciwników, ale ten gorset ma w sobie taką dużą lekkość, bo nie jest totalnie zabudowany i zakryty, tylko faktycznie taki lekko transparentny. Ja jeszcze chciałam zwrócić uwagę na kolor tej sukni, bo on też jest taki niestandardowy i dosyć wyjątkowy. Natomiast to jest taki kolor, który w jakiś magiczny sposób tak gra z Twoim kolorem włosów, z Twoją cerą, z Twoimi oczami, że no jestem naprawdę zachwycona tym, jak wyglądasz w tej sukni. Spróbujemy kolejną?
Lecimy.
Tak, bardzo proszę, kolejna suknia. Jezu, jaki ładny jest ten tren, jaki ładny ten tył.
Jejku, jaki tył ładny, no.
Fajny jest, tak.
O!
Przepiękny.
O!
<laughs>
No super, widziałyście z tyłu ta góra tego gorsetu i ten tył.
Tak, przepięknie, tak.
I co, mama, dobry tren czy niedobry?
No dobry, tylko tak jak mówię, no trochę mało praktyczny jak dla mnie, no
Ale
Ale jak doskonale
jednak.
naprawdę raz w życiu.
zamiata podłogę.
To prawda, <laughs> miałam podobne na swoim ślubie, więc pamiętam to doskonale.
<laughs> Przeżyła to pani po prostu. No dobra, ale nie był podpinany? Bo może nie był.
Nie, miał pętelkę tylko na palec. To już było bardzo dawno, <laughs> także...
A na paluszek. Okej, czyli pani po prostu umęczyła się całą noc z tym trenem, dlatego takie pani ma podejście trochę.
Nie, niekoniecznie, bo to już na koniec to było zupełnie bez pętelki. On sobie tańczył jak chciał.
On sobie, ja sobie.
Wyzamiatałam, tak jak pani mówi, podłogę jak trzeba.
Ale teraz faktycznie robimy taką pętelkę na sukni i ona jest przyczepiona do guziczka, który też montujemy w sukni. I w momencie, no, kiedy już jest po tym wielkim wejściu i po tych zdjęciach, jakby suknia jest wyrównana, więc zupełnie bez problemu może wtedy sobie już Wiktoria szaleć i nic nie zamiatać tego dnia, a cóż wolne.
Tak, tak, <laughs> znam to. Mhm. <laughs>
Na janachowska.pl znajdziesz sukienki, które ożywią Twój styl. Zapraszam!
Teraz totalna zmiana. Wszyscy oczami wyobraźni widzą Wiktorię w sukni typu księżniczka. No to proszę. Wiktorio? Teraz nie będzie za długiego trenu. Ciek, ciek, ciek. Zobaczmy jeszcze tył. Troszeczkę tylko trenu. Minimalnie, nie za dużo.
No tak, ten jest.
Żeby się mamie spodobało.
Jeszcze przód.
Jeszcze przód? O matko jedyna. Człowiek z tyłu pociągnie, z przodu wychodzi.
No i właśnie to jest to.
I znowu perły.
I syrenka.
Troszkę jest perełek, ale też są różnego rodzaju inne tutaj kryształki. No i zupełnie inna suknia, bo postanowiłam sprawdzić tutaj Wiktorii figurę w rybie. Wiadomo, że księżniczka jest bezpiecznym, fajnym wyborem. Tutaj Wiktoria mi trochę zdradziła, że tu nie, że kompleks, że bez sensu, że udo, że pupa. No, uda i pupa to jest podstawa dobrej ryby. I oto jest ona, bogini, wyłoniła się z fali morskiej. Proszę bardzo, co mama na rybę?
Zaskoczenie.
No, jestem zaskoczona. <laughs> Naprawdę?
Jedna z propozycji kształtu sukni, którą odrzuciłyśmy na początku.
To była ryba.
<laughs> I chyba niepotrzebnie.
Jak się okazuje?
Tak jest.
Tak.
Co sądzicie?
No,
Leży bardzo dobrze.
to prawda.
I im dłużej patrzę, tym bardziej mi się podoba.
A możesz się obrócić?
Mogę się obrócić?
Proszę bardzo, możesz tutaj tańczyć, obracać się.
No,
No. Przepiękna figura.
Widzicie te kształty? No właśnie, trzeba doceniać to, co się ma takiego super, a nie chować.
tak.
<laughs>
Kurczę, zupełnie coś innego.
Ale z kolei znowu ten odkryty gorset.
On jest sobie tutaj z tyłu, nie? Że z przodu jest normalnie z tyłu
Tak. Z przodu jest fajny, super.
Mi się tam podoba, nie mam nic przeciwko. <laughs>
I to jest właśnie głos, mój
No.
młodego pokolenia.
głos w głowie. Kasia to jest mój głos w głowie. Mi się też bardzo podoba. I się świeci.
Tak, no, cała reszta jest spoko.
A ty jak pracujesz, jakbyś miała zrobić takie porównanie, więcej dziewczyn decyduje się na suknię typu księżniczka czy na ryby?
Mhm.
Księżniczka.
Księżniczka.
Zawsze.
Widzisz.
Praktycznie zawsze. To jest 90% przypadków. Nawet 95% bym powiedziała.
No i chciałaś być jedną z nich?
<laughs> Tak jak mówiłam, ja stawiam na praktyczne rozwiązania i wiem, że to jest suknia, która może mi delikatnie ograniczać ruchy podczas tańca na przykład. A ja lubię się bawić, lubię się ruszać. Bardzo mi się podoba i do przemyślenia.
Mhm.
Fajnie byłoby być w takiej wersji, bo nie stawiam na takie kształty na co dzień, więc no mi się podoba. Ale czy to jest praktyczne i to jest rozwiązanie, które mnie w ciągu dnia nie będzie wkurzało, denerwowało? To jest już inna strona medalu. Ja muszę mieć wygodnie, bo inaczej to jest cały dzień z głowy, jeżeli coś mnie drażni, coś mnie drapie, po mnie też widać <laughs> zawsze, więc
Mhm. To powiedz mi jeszcze trochę o tej swojej pracy. Od ilu lat robisz zdjęcia parom młodym?
zaczęłam po pandemii, czyli to jest No tak plus minus 4, 5 lat.
Mhm.
Teraz.
A mogłabym zobaczyć jakieś Twoje prace?
Tak, przywiozłam ze sobą wywołane zdjęcia.
Tutaj, proszę bardzo.
Kasia pokaże. <laughs> Na początku mamy zdjęcia moje i Karola. <laughs>
Fajnie. Wieża Eiffla, co to były zaręczyny?
Nie, nie, to było po prostu wyjazd walentynkowy.
A tak wygląda.
<laughs>
Fajny narzeczony. Psiak.
Tak jest, tak, pieska mamy.
Mhm. Czekaj, a tutaj widzę na zdjęciu rękawiczki z perełkami. Czyje to?
To była panna młoda, która też tak jak ja lubi zdobienia.
A, okej.
<laughs> I to jest moja właśnie jedna z inspiracji do sukni zdobionych, bo ja myślałam zawsze, że postawię na minimalizm, ale zdobienia gdzieś tam skradły moje serce z czasem.
Mhm.
Im dłużej fotografuję śluby.
Mhm.
I dodatki też takie właśnie.
No właśnie, czyli robisz też takie zdjęcia dodatków wszystkich najważniejszych.
Uwielbiam. Detale, dodatki to też jest coś, co warto sfotografować, czego nie warto pomijać.
Bardzo ładne są te Twoje prace. Ja bym chętnie Ciebie poleciła też u siebie w katalogu usługodawców, gdyż mamy platformę, na której właśnie naprawdę wspaniali podwykonawcy z różnych dziedzin, które po prostu są niezbędne do stworzenia super ślubu i wesela, u nas się prezentują.
Bardzo miło.
I musisz tu być!
Bardzo mi miło i faktycznie mam to na liście zadań <laughs> do zrobienia, żeby...
To do 2025, nowy rok, nowa ja!
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Jestem na katalog Janachowska.
Także na pewno będę chciała się tam pojawić, jeżeli tutaj mam możliwość.
No oczywiście, takie ładne prace. Super, jestem na tak.
<laughs>
Zostałaś przyjęta.
Cieszę się.
<laughs> Dzień pełen sukcesu. No a skoro ty byłaś już na tylu ślubach i miałaś do czynienia z tyloma emocjami, to zastanawiam się, jak Ty przygotowujesz się do tego swojego najważniejszego dnia i czy czujesz, że w momencie, kiedy to będzie Twój ślub, to będziesz w stanie totalnie na chłodno opanować te emocje? Znam je już, byłam, widziałam, czy jednak jak to będzie Ciebie dotyczyło, to
Nie będę w stanie. <laughs> Ja miałam kilka ślubów.
w swoim życiu.
Podczas... <laughs>
<laughs> Wow, fajnie.
Fotografowałam kilka ślubów, podczas których sama potrafiłam się popłakać, mimo że to osoby, których w sumie jakoś bardzo, bardzo dobrze nie znałam. Choćby to, jak babcie oglądają wnuczki, zawsze jak widzę dziadków, to nawet teraz mam łzy w oczach, bo jest taki magiczny moment, kiedy dziadkowie są z nami. I super, jeżeli w ogóle są, bo są sytuacje... Boże, przepraszam. <laughs> Ale ja się wzruszam bardzo łatwo.
A Twoi dziadkowie będą?
Babcia będzie. Także się bardzo cieszę.
A mama w jakich będzie emocjach?
Takich.
Wzruszona.
No mama tak ma.
<laughs> Myślę, że tak.
<laughs>
Mama tak ma, że się wzrusza. Czyli Ty masz po mamie praktyczność i emocjonalność.
Tak. <laughs> Zdecydowanie.
Zdecydowanie więcej.
<laughs> No dobrze, zobaczymy, jakie emocje zagwarantuje też nam trzecia suknia, którą jeszcze mamy przed sobą. Jesteśmy gotowe?
Tak jest.
Tak, dobrze.
You can blame it all, you can blame it all, you can blame it all On me. You can blame it all, you can blame it all, you can blame it all on me.
No i teraz mamy naszą <laughs> najnowszą suknię. Właściwie chyba 2 dni temu wyszła spod maszyny tutaj. Więc jesteś pierwszą osobą, która w ogóle ją zakłada i tak naprawdę dając Ci tę suknię, pomyślałam, że każda z nich będzie nie tylko jakby z aktualnej kolekcji, ale żebyś nie miała szansy wcześniej takiej widzieć, to że to będą najbardziej w trendach najnowsze modele, jakie są. No i teraz masz no w ogóle taką świeżynkę, że tylko manekin przed Tobą ją mierzył. Powiedz, jak się w tej czujesz tym razem?
Bardzo dobrze. Bardzo mi się podoba to, że ma rękawek. Też robi fajną robotę. Dekolt jest super. I przede wszystkim ta siatka jest w miarę dopasowana do mojego odcienia skóry. Podoba mi się i się błyszczy. <laughs> To jest najważniejsze.
Może trochę za długi ten rękawek jest, ale tak poza tym jest fajna, bardzo fajna.
Wiedziałam, że tobie się spodoba przede wszystkim góra.
Tak, dokładnie.
Gorset kryty.
Tak, tak.
<laughs>
Aczkolwiek dosyć seksowny, fajny.
To byłby wybór mamy.
Bo głęboki jest ten dekolt, ale chyba taki jednak nadal bardzo smaczny.
Subtelny, dokładnie.
No a jak te kwiatki takie właściwie po całości odstające, trójwymiarowe, ale malutkie, subtelne, czujecie to?
Ja myślałam, że nie poczuję, ale jest fajnie.
Klimatyczna.
Jest coś innego. Ja bardzo rzadko podczas zleceń widzę w ogóle suknie z takimi 3D detalami. Podoba mi się.
Jest, rzadko to widzi. Jest, jest, jest.
Tak jest.
Dobrze, good job. Izabela, znowu dałaś radę. <laughs> Tak, pokaż jeszcze tył.
Tyłem? Aha, sznurowana, bardzo ładna.
I ona jest w ogóle przewygodna, bo jest sznurowany ten gorset.
Właśnie.
I to też daje pewnego rodzaju, jest też zaletą z tego względu, moje oko też wszystko widzi, jakaś nitka tutaj do widzenia za kanapę, tego nie było.
<laughs>
I to też jest plus, bo na początku właśnie do zdjęć można mocniej tą talię tutaj ścisnąć, żeby faktycznie świetnie to wyglądało, ale potem jak już trzeba usiąść, trzeba zjeść, trzeba być przy stole, trzeba trochę potańczyć, to można zdecydowanie sobie te wiązania tutaj troszeczkę poluzować, żeby po prostu było też wygodnie, czyli praktycznie.
Okej. Dokładnie. A te rękawki, one mogą być również tak.
Tak, i to jest właściwie indywidualna już taka rzecz podczas dopasowywania sukni, że możemy ją ułożyć jak chcemy. Czy one mają być bardziej opadające, czy one mają się trzymać w miejscu, czy mają być szersze, czy mają być węższe.
No właściwie tak widzę, że mogą być również na ramię.
Troszkę jest za długi, żeby być na ramię, ale jeżeli na przykład byłaby taka opcja, że interesuje Was wersja na ramię, to też możemy oczywiście to zrobić. Tylko na ramię trochę za szerokie.
Nie.
Nie, ale Wiktoria nie interesuje, więc nie możemy.
Nie. Tak. Delikatnie, faktycznie może delikatnie mogłyby być krótsze, ale
Krótsze.
Tylko wiesz, że taki krótszy rękawek powoduje, że nie podnosisz ręki do góry, nie?
szczerze wiem. Mhm. Dlatego
Dlatego on musi mieć trochę luzu, jeżeli jesteś tańcząca, a określiłaś się na jednak tańczącą.
tak jest.
Tak, ale takie 2 centymetry może być mniej.
<laughs> Tak, ale mi się podoba. Mi się i tak podoba.
Tutaj górą tak, górą troszkę może być wszyte oczywiście.
Tak.
Tu bardziej chodzi, żeby tutaj dać tą przestrzeń do ruchu ręką, nie?
Tak. Ten luz.
Ale jeżeli dziewczyny chcą, żeby tu dół był dopasowany, no to wtedy faktycznie ta ręka jest zdecydowanie bardziej unieruchomiona. Ale jeżeli chodzi o dopasowanie tutaj górą, nie ma problemu.
A nie wydaje mi się, żeby była potrzeba, tak zupełnie szczerze.
Zatańczy.
No, a tutaj z praktyką na dole to już trochę nam nie po drodze.
No nie. Nie, tu już idziemy w piękno, nie w praktykę, niestety.
Ale on też jest podpinany, czy nie?
Zdecydowałyśmy się na wersję luks. On teraz nie jest podpinany, ale co my robimy? Bierzemy mniej więcej z tego miejsca, może nawet z tego, tren.
Aha.
Tutaj robimy pętelkę i robimy pętelkę tutaj. I po prostu wtedy jest suknia w taki sposób podpięta. No oczywiście jest tak zrobiona, że po całości jest wyrównana, nie?
Mhm.
I ten ogon, tak naprawdę jego zadaniem jest takie wejście w tą suknię, że praktycznie on musi być niewidoczny.
No Iza zaskoczyła się.
Ale to wejście, no nie było łatwo,
Ale jednak się udało.
ale się starałam, bo ty dzisiaj też cały czas mówisz, i ja się staram tak, i ja się staram tak, i ja się staram tak, a ja się staram o tak.
Mhm.
<laughs> I widać efekty.
Mam wrażenie, że w tej sukni jesteś jak właśnie taka Śnieżka, tylko małych krasnoludków ci brak. <laughs> Biegających z trenem za tobą. Kasia nic nie mówi.
Za nie mówiłam. <laughs>
Bardzo dobrze, zostań w tym stanie. <laughs>
Ja generalnie nie jestem fanką kwiatków, ale w tej sukience tak mi się to wszystko podoba. One są takie subtelne, tak tutaj wszystko gra, ta góra, naprawdę coś pięknego.
No i perła.
Ale to jest śmieszne, co mówisz, bo ja też nie jestem fanką kwiatków na sukienkach i zazwyczaj mam wrażenie, że te kwiatki są takie jakieś takie
Tanie.
babciowe.
Tak, tak, takie...
<laughs> Wiesz, że to w ogóle nie jest mój vibe. Natomiast tutaj też one są takie malutkie, właśnie takie subtelne, fajne, delikatnie odstają. No, podobają mi się bardzo. Ale też one fajnie wyglądają przez to, że są na tym błyszczącym spodzie, wiesz? Że nie są same kwiatuszki, ale że tu się naprawdę fajnie dzieje. Lubię ją.
Mhm.
Nie wiem, na którą się zdecydować.
Wszystkie <laughs> mi się podobają.
Wszystkie trzy akurat.
Wszystkie są inne.
No.
Wszystkie są wyjątkowe, mam wrażenie.
12 godzin.
<laughs> I przede wszystkim są komfortowe. Są wygodne i... No i czuję się w niej jak gwiazda, no co tu ukrywać?
No dobra, dziewczyny, a jak Wy miałybyście doradzić, bo za chwilę przed Wiktorią trudna decyzja, którą z tych trzech wybrać, to na co mama stawia?
Kategorycznie tak.
<laughs>
Kasia?
Ja się waham, ale chyba pierwsza.
Na perełki stawiasz. No a teraz pytanie, na co postawi Wiktoria? I przekonamy się.
A Wiktoria sama nie wie.
<laughs> Wiktoria sama nie wie, ale Wiktoria jeszcze ma chwilę, bo przekonamy się o tym, w jakiej sukni wystąpisz dopiero w finale. Jeszcze mamy chwilę czasu na metamorfozę. Niech się dzieje. A teraz zobaczycie całą ekipę, z którą przyjechała Wiktoria wybierać swoją wymarzoną suknię. To są wszystkie dziewczyny. Fajnie było, prawda?
Super, super.
Super.
No a teraz czas na wielki finał. Już absolutnie w pełnym składzie jesteśmy totalnie gotowe na to, żeby ją zobaczyć.
No tak. Bardzo.
Ciekawe, którą suknię wybrała? Jedynka, dwójka, trójka. Co wygrało dzisiejsze zawody? Oto werdykt wydany przez Wiktorię. Wiktorio, zapraszamy.
Well, maybe there's a mountain somewhere that somebody moved. You know it wouldn't be the first time. Oh no, and only want to find someone to take what I could give. All I ever wanted was to live.
No nie.
Pięknie, pięknie. I są rękawiczki.
Nie.
Tak.
Naprawdę. Chociaż nie na to liczyłam. Wiem.
Tak specjalnie na przykład.
Ale jest fajnie.
A ja liczyłam na to.
Wiem.
Pięknie.
No, zupełnie inne.
Ja miałem inny typ. <laughs> Zupełnie.
Inne.
O, świetnie wyglądasz.
Zupełnie inny typ.
Przepięknie. Ta fryzura, makijaż, w ogóle całość teraz robi mega wrażenie.
No jak widać, pierwsza suknia skradła serce Wiktorii.
Tak, to było to.
To jest to!
To było to?
A czy już wtedy powiedziałam, że to jest to, co miałam w głowie od zawsze.
No i wyglądasz przepięknie.
Zjawiskowo.
Jej.
Jesteś naszą prawdziwą księżniczką. No tak.
Zupełnie nie jak córka.
A czujesz się jak księżniczka?
Czuję się jak księżniczka.
Świetna fryzura, super.
Super.
Bardzo, bardzo ci
Podoba wam się?
Jak najbardziej, no.
pasuje. Mhm. No.
No, taka ładna buzia, postanowiłyśmy ją ładnie pokazać, wyeksponować.
Taka.
<laughs> I taki oto mamy efekt końcowy. Zaraz dziewczyny będą mogły Cię tutaj pooglądać z bliska. Jeszcze na koniec ja wyprzedzę Was z prezentem, dążąc do Ciebie. To jest wyjątkowy dzień, ten najważniejszy jeszcze przed Tobą, ale mam nadzieję, że to będzie taki dobry omen na przyszłość. Bardzo proszę od naszego partnera Mennicy Skarbowej. To jest przepiękna srebrna moneta ze śnieżynką i z kryształem, więc Ty lubisz, jak się świeci, więc myślę, że przypadnie Ci do gustu. To jest po pierwsze piękna rzecz, a po drugie też fajna, mądra inwestycja, więc Życzę Ci powodzenia, wszystkiego najlepszego. Wyglądasz zjawiskowo. Takiej panny młodej jeszcze na pewno nie fotografowałaś. Dziewczyny, możecie teraz ją tutaj pooglądać z bliska, obskoczyć. A jeżeli Wy jesteście na takim etapie przygotowań jak Wiktoria, to oczywiście polecam siebie, jeżeli chodzi o wybór sukni, ale również polecam wejść na katalog na janachowska.pl, ponieważ tam znajdziecie mnóstwo sprawdzonych, rekomendowanych usługodawców, którzy pomogą Wam w stworzeniu tego wyjątkowego dnia. Pa! Srebrna moneta od mennicy skarbowej to świetna alternatywa dla innych form prezentów. Symbolizuje jedność i szczęście, więc to idealny upominek dla pary młodej, rodziców czy świadków.